Hej wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Warhammera. I na początku mam dla was ważną informację, otóż chciałbym was poinformować o tym, że właśnie zacząłem nagrywanie Bioshocka. Mam już nagrane kilka odcinków, bodajże osiem. Ale postanowiłem, że najpierw wam pokażę po prostu całego Warhammera w moim wykonaniu, jak mi to wszystko pójdzie. I rozdajmy sobie punkty. Standardowo, tak jak zawsze, rozpoczynam odcinek od punktów. Tak, rozpocznijmy sobie i teraz. Rękawica Eberrosa. Nie wiem, czy tego nie dać bohaterowi czasem, ale tak sobie zostawmy. Punkty. Taktyk od broni specjalnej i można trochę wręcz dać w sumie. I to tyle, jeżeli chodzi o tylko. Świetnie, kolejna cecha, okopanie. Eee, dobra, to jest lament Marsa. Nie damy mu pancerza Terminatora, ponieważ nie mamy y, odpowiedniego działa. O! Tutaj może przywołać do siebie swoich braci. Świetnie, no to może być niezłe. Cyrus, który myślę już nie będzie mi w ogóle potrzebny. Bo mam tak silną armię, że nie muszę e, po cichu rozwiązywać rzeczy. I teraz posłuchajmy sobie Martellusa.
The following transmission is repeating on secure chapter channels.
Come, Blood Ravens! Face me in battle if you dare! I am Aragost of the Black Legion. I await you on Aurelia!
The scum is challenging us like an Undercity pit fighter.
If he wants a battle, I will give him one.
This must be a trap.
Does it matter?
Heh. I Derosa.
Commander, the Vandus heretics are gaining ground hourly. Captain Angelos has sent no Blood Ravens to aid Meridian. We need... I need your help. Please come to Meridian as soon as you can. DeRosa out.
Dobra. I mamy trzy misje na Aurelii. Misja główna Lord Chaosu, której sobie na pewno teraz nie wykonamy. Na Meridianie obrona stolicy i na sądzie zgnilizny relikwie. I wam mówię, że tej misji sobie nie będziemy wykonywać, gdyż ona nie jest mi potrzebna. Bo dostajemy tylko splugawienie o osiem, a dokładnie jednej drużyny tylko. Piszę, że wszystkich drużyn dotyczy, ale to nieprawda, niestety. Bo o tym wiem, bo już grałem i się zawiodłem. Obronimy sobie pałac gubernatora. A Aragastem Łupieżcą, czyli Lordem Chaosu, zajmiemy się w misji kolejnej.
Discovered another transmission from the traitor in our ranks.
Commander, we have received a priority signal from the Chapter Honor Guard.
Gadaj, ziomek.
This is Captain Diomedes. All Blood Ravens are to cease crusade recruitment and other operations within the Aurelian sector.
Diomedes? Nie, nie posłuchamy cię.
Return to your muster points and prepare for mobilization to the Ferox Swift Crusade. Knowledge is power. Guard it well.
He abandons the sector so easily. How can we follow such a man?
We are receiving another priority signal from Captain Angelos.
Commander, we must not abandon this sector to the traitor legions.
Oczywiście, że nie możemy.
I am headed to Calderis to discuss the matter with Diomedes. Continue to oppose the Black Legion. Angelos out.
Gabriel is correct. We must continue. We must find the traitor.
I mów teraz tyle.
The Master of Scribes found this message. He came to me. He did not know who else to trust.
You must get Diomedes to put a leash on Angelos. He still has us chasing them, and that is putting me at great risk. I am not the only one who will be discovered if it comes to that. Do you understand me, Galen?
Galan.
Knowledge is power, as you're all so fond of saying.
This was sent to Calderis and the Honor Guard. Corruption worms its way into the chapter's heart. You must stand against this.
No. I wykonujemy sobie misję.
Commander, praise Terra you have come. The Vandus heretics and the Black Legion are overrunning Capital Spire itself.
Żel- żelazna klatka. He, to Avitusowi damy.
We still hold the Imperial Palace, but they have taken the rest of the Spire.
Póki nie znajdziemy odpowiedniej tej.
I will die before surrendering the palace to these treasonous curs. Without your aid, Blood Ravens, I will make good on that pledge before long. You have brought us key victories, Commander, but we have been fighting a hundred other battles. The eighty-fifth Vendilant and my other loyal troops have all suffered massive casualties.
O. Silna linia obrony jest kluczem do zwycięstwa, gdy drużyny imperialnych szturmowców są na twoje rozkazy.
The Black Legion, however, never seems to run out of madmen and demons to throw against us. Loyal forces are converging on Capital Spire, but they will not be here in time to make a difference.
Hmm. No. Zlikwidujemy. Tyle. Mamy dwa oddziały, czyli dowódca i Tarkus. Chociaż nie wiem, czy dowódcę można nazwać oddziałem. Mają właśnie pancerze Terminatora, które mogą się okazać dla nas bardzo pomocne, wręcz niezbędne do naszej obrony. Także na pewno będą nas atakowali czołgami i innymi różnymi ustrojstwami.
Ale myślę, że powinniśmy dać radę. Mamy w miarę silny skład. Mamy pancerze Terminatora, to jest moim zdaniem podstawa. Mamy Avitusa, którego prawdopodobnie umieścimy na obronę w budynku. Będzie bardzo ciekawie. I rozpoczynamy sobie misję. Dobra, dawajcie już. Świetnie. Wychodźcie, dobra.
Attention, this is Governor Elena DeRosa. The Blood Ravens are here. The Emperor's angels of death fight with us. Drive the traitors from the palace gates!
Spoko. Najpierw przejmiemy sobie nadajnik. Potem coś będziemy robili dopiero. Tule już niszczy, tu widzę.
Enemy destroyed.
Dobra. Niszczmy ich tutaj. Gin.
Target destroyed. Target killed.
Dobra. Yy... Avitus, skoncentrowany ogień.
Devastated. Concentrate fire.
Ale niezła masakra tu się dzieje.
Another enemy crushed. Hostiles purged.
Czekajcie, co dodaje ten skill?
Tactical squad. Avitus under attack. Tactical squad. Target killed.
Czekajcie, Tule dosięgnie ich?
Target destroyed.
Powinien dosięgnąć. No.
Move on to the next target, brothers.
Dobra, na razie robimy z nimi co chcemy. Niszczcie ich, świetnie.
Target destroyed.
Jeszcze tych tutaj. Jeszcze wy.
Fine work, brothers.
Dobra, tutaj jeszcze.
Target destroyed. Tactical Marines.
The palace is safe, thanks to your Blood Ravens, Commander.
Coś za szybko mi się wydaje.
The Black Legion will not give up so easily, Governor. Prepare for a counterattack.
Commander, I have several Tarantula turrets ready to deploy.
Świetnie, co oznacza więcej zabawy dla nas. Chodźcie do budynku. Chociaż nie, wy nie, wy nie. Fuck, źle to zrobiłem. Dobra, nieważne.
Avitus under attack. Target eliminated. Under attack.
Dobra, kluczem do zwycięstwa jest Avitus.
Our fortifications are under assault.
Direct our wrath. Return fire, brothers. Under attack. Another enemy crushed.
Świetnie. I w ogóle chciałem wam powiedzieć, że ogarnąłem w miarę nagrywanie ze zwiększoną wydajnością mikrofonu.
Tactical Marines ready.
Fajnie, mam artylerię do dyspozycji i mam do dyspozycji... Tak. To są ci, co walczą wręcz, dokładnie.
Avitus under attack.
Idźcie tutaj.
Avitus, concentrate fire.
Dobra, jeżeli tu podejdą,
Targets here. Enemy has us in close combat.
to pożałują.
The enemy destroys our building.
Tule niszcz.
Target destroyed. Avitus. Tactical squad, return fire. Such is the fate of the enemies of man.
Zniszczycie mi ich.
The enemy still holds the communications array and Imperial Shrine below the plaza, however. A quick strike could retake them, Commander.
Nie, nie wykonujemy celu pobocznego.
The enemy is destroying a key structure.
Nie.
Target moving to that position. Enemy troops destroyed.
Po prostu nie chce mi się.
The enemy has destroyed one of our structures.
Tarkus awaiting orders.
Kurde.
Let them fear us, brothers.
To gówno tu, seriously. Tarkus niszcz.
Enemy troops destroyed.
Świetnie.
Brothers, fire! Tied up in hand-to-hand combat.
Walczcie wręcz.
Our fortifications are under assault.
Return fire, brothers! Target destroyed.
Nie, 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 nie.
Squad eliminated. In melee.
Tak, chodź tu.
Heading out.
I? Świetnie.
Hostile squad eliminated.
O. Trzeba to zabić jak najszybciej.
Another enemy crushed.
Świetnie. Ehm, dobra, ustawmy Avitusa tutaj.
Avitus, with me!
Eee, ile jeszcze? pięćdziesiąt osiem procent wytrzymałości ma ten pałac, tak? Jedną wieżyczkę tu. Drugą może tu. I ulepszmy ją sobie o rakietowe działo. Tą tak samo. Chociaż nie, w sumie możemy się tymi tutaj ustawić. Boże, coś mi się wydaje, że...
I have nothing left to suffer.
że muszę najpierw tych zniszczyć, aż będzie, aż będzie kolejna fala. No.
I am well, brothers.
Coś tu jedzie.
Traveling. Cursed one.
Świetnie.
Direct our wrath on you.
Tu będzie ciężko. Chociaż nie, dobra. Tak, Tak, chodźcie do Dreadnoughta. Świetnie. Niszczcie ich.
Hone your zeal, brothers.
Może, ale są beznadziejni ci, ci. Ta cała impera. Dobra, tu ta wieżyczka da sobie radę, co? Tak. Koniec, koniec.
Direct our wrath at you.
Koniec. Tu jest jakiś budynek od nich, chyba ten. Nieważne.
The enemy has massed for a counterattack on the palace. Stand with the Emperor and drive them back.
Dobra, teraz będzie ostateczna fala, co?
Commander, the palace will not hold without your aid.
Close contact. We can't get a shot off.
Our fortifications are under assault.
Świetnie, ale tutaj rozpieprz jest.
Get away from that grenade!
Jak klatki spadają.
Step
O.
Hostiles purged. Tactical squad, get to destroy them.
You are devastated, brother.
Target them. Shoot them. Under attack.
More corpses.
Dobra, taki czołg, mamy tyle rakiet, raczej nie ma szans. Gorzej z demonami. O Boże, Marines zarazy.
Direct our wrath on you.
Dobra. Rozegraliśmy to wręcz popisowo.
Hostiles purged.
I na dobitkę.
Do not let his sacrifice be in vain.
Nie, jeszcze trochę są.
Preparedness is all.
Proszę, jak źle licznik pokazuje tutaj.
Koniec?
Tactical squads, return fire. Enemy troops destroyed.
I koniec, świetnie. Pałac obroniony.
Thank you, Blood Ravens. Once again, you have saved Meridian.
Wiemy o tym. Co byście beze mnie zrobili tutaj? Co? Gwardia Imperialna jest strasznie słaba. Nie licząc ich czołgów, a głównie Beneblade'a. Chociaż fu, pomyliłem się częściej teraz.
None can stop the crusade of the righteous.
Misja wykonana, obrona stolicy, kapitalnie. Żelazna klatka. Furia. Szybkość może będzie niezła, co? Niesamowite. Wszystkie max gwiazdek. Dobra, czyli dziesiąty odcinek właściwie za nami już. Eee, cóż, to było na tyle dzisiaj. Derosy, chociaż wysłuchajmy sobie Derosy jeszcze raz teraz w tym odcinku.
Commander, I am forever in your debt. I cannot understand why Captain Angelos and Captain Diomedes refused to aid us. But in our darkest times, against our most terrible foes, you stood with us. Meridian will never forget this. I will never forget.
Świetnie. A nie powiedziałaś Derosa bez, bez odbioru. No cóż. Czasami, czasami się tak zdarza. Dobra. E, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. I cóż, do zobaczenia, do zobaczenia w kolejnych. Bye bye.